Siemanko, z tej strony Pjoter, kurwa. Dzisiaj kolejny odcinek, jak zawsze, kolejny vlogas. Dzisiaj sobie założymy cylinder do ogara. Pokażę, jak to zrobić. Dobrze, żeby nic się nie stało. Myślę, że mi to wyjdzie. Pierwszy raz to będę robił. Ale wam pokażę, jak mnie poniosła mi fantazja, co zrobiłem z ogarem jednym sobie. <laughs> Patrzcie. Zrobiłem se, kurde, enduro ogarka. Ale spokojnie, nic nie było cięte. To później się wszystko poskręca, jak będzie mi się nudziło i znowu to skręcę sobie. Chodzi silniczek, ostatnio był skręcany, to jest dobrze. Do tego tutaj sobie będziemy dawali cylinder, więc widzimy się w odcinku. Dobra, pokażę wam, jak to powinno być zrobione. To tak, tłok powinien mieć, o, strzałkę do wydechu, pamiętajcie, żebyście na odwrót nie <laughs> założyli. Co dalej? Zamki zawsze, jakbyście nie widzieli, bo był tu niagar, to po prostu zamki, właśnie takie coś, są w stronę zawsze gaźnika. Jednego mam tutaj właśnie, o. A drugie jest chyba gdzieś tutaj, widać go chyba. No to zaraz wam pokażę, jak to będę robił. Fokus znowu nie łapie, dobra. Założę sobie ładnie cylinderek, nie wiem, jaki będzie kadr jeszcze. Dobra, jesteśmy już tutaj przy silniku. Mam już założony pierwszy u góry pierścień. Zobaczymy, czy wejdzie wszystko fajnie. Nie wiem, czy mi się uda. Musi wszystko fajnie wejść. Zawsze miałem problem z tym. No. Pierwszy siedzi. Teraz szukam sobie kolejnego zamka. Chyba dobrze siedzi wszystko. No po prostu ściskamy ładnie pierścienie i nakładamy po prostu. Widzicie, wszystko ładnie. Myślę, nie jest najgorzej. Nakładamy spokojnie, bez gwałtownych ruchów. <laughs> O. Pamiętajcie jeszcze o uszczelce pod cylindrem. Nie musicie, możecie smarować, jak macie jakieś słabsze kartery, albo wam przepuszcza. A ja mam dobrą uszczelkę, fajną kręgieltową, droższą już kupiłem, więc nie powinno przepuszczać, więc pomału osadzamy cylinder. Teraz by się przydało zobaczyć, czy ładnie tłok chodzi. Nie, jak widzicie, tylko mi trochę się ślizga sprzęgło, ale sprzęgło mi się zaczęło ślizgać, ale to Ale nie no, chodzi fajnie. Tylko znowu mi się zaczęło sprzęgło ślizgać, bo mam źle ustawione sprzęgło, ale chodzi ładnie. Będę musiał chyba sprzęgło rozbierać, bo coś nie tak jest. No, to się zobaczy jeszcze, bo mi ciągnie sprzęgło, ale fajnie chodzi bardzo mi tutaj tłok, więc jest fajnie. Szybko mi to całkiem poszło, powiem tak. Się zdziwiłem, aż że się uda mi to zrobić. No to teraz przydałoby się głowicę zakręcić, zaraz tylko pójdę po głowicę i przekręcamy. Tak, trzeba założyć sobie uszczelkę pod głowicę. Pamiętajcie, nie smarujcie jej na żaden silikon, bo ona nie może być na silikonie. Mój kolega raz tak zrobił i to po prostu strasznie wyglądało. Zakładamy sobie, odtłuszczcie, pamiętajcie sobie powierzchnię przed zakładaniem każdą. Ona tak zawsze łatwo wchodzi. Pyk, nam siedzi. O, siedzi ładnie. I teraz głowica. Głowicę zakładamy. Tutaj sobie wyczyścię, przykład miałem nagar, to sobie wyczyściłem ładnie i się ładnie świeci. Zakładamy sobie pomału głowicę. Ładnie siedzi. Niestety nie mam klucza dynamometrycznego, żeby to dokręcić, więc po prostu zrobię to do łapy, z łapy, spokojnie nie oberwę, nieraz już tak robiłem, to jeździło bez problemu. Może kiedyś zrobię live'a i sobie pozbieramy na klucz dynamometryczny z donate'ów. Zobaczymy jeszcze. Podkładki. Musicie sobie coś dać. Siedzą. Siedzi. Dobra. I oryginalnie tylko są takie, jak widzicie, trochę większe, takie grubsze te śrubki. Mogą być też inne, ale ja mam takie to. No. Nie doszło nawet. Wróciłem do Was z takim ustawieniem grzechotki. Wsadzam sobie śrubkę i lekko... O nie, spadła mi. Najgorzej. Polecam Wam użyć płaskiego. O. Najgorzej jakby wpadła do środka, bo było trzeba <laughs> rozbierać. Jeszcze jakby jeszcze na dole był tłok, najgorzej to jest.
Siedzi, siedzi. Nie dokręcajmy na fulla, tylko spokojnie. Najlepiej po przekątnej, żeby wszystko ładnie siadło, tak zawsze robię. Śruba siedzi, siedzi. Wszystkie sobie najpierw śrubki założę. Jak wam się ogólnie takie odcinki podobają, takie luźne, to możecie stawić subika, lajka. Lecimy po 150 subów. Może kiedyś wbijemy 200, miło by było. I teraz zaczynamy już przykręcać. Już lekko już pomału dociąga się, więc... O kurde, dobra, i teraz pomału dociągamy. Jak jest już koniec, to już nie kręcimy więcej, by nie oberwać sobie ośki, bo to... Znaczy tej, no... Wiecie, o co chodzi. O. Nie za mocno, żeby nie szczeliła. Teraz te. O, i teraz zaczynamy dociągać. Nie za mocno. Około chyba to jest 7 newton trzeba dokręcać, nie jestem pewny, ale mam newtometr w łapie, więc bez problemu. Głowica siedzi ładnie, przerwy nie ma. Jeszcze tylko chwilkę, będę odpalał niedługo, myślę. Zobaczę, czy będzie ciągł olej, czy nie. A jak nie, to <laughs> widzimy się w kolejnym odcinku wtedy, jak będę sobie wymieniał zimmering. <laughs> Dzięki, że oglądaliście, zostawcie suba, lajka i napiszcie w komentarzu jakiś fajny komentarzyk. To cześć, yo.